No i siemanko, witam was serdecznie. <laughs> Wracam oczywiście na to poletko, po którym ostatnio śmigałem. No, nie mogłem się nawet doczekać, aż tu wrócę. Aż w końcu jestem. Pierwsza rajka. W sumie to końcówka tej pierwszej rajki. I coś sporego. Widzę, że to guzik. No i jest prusak. Poczekajcie, przetrę go. No, piękny. Piękny guziczek pruski. Z uszkiem. No i fajnie, kurczę, mam nadzieję, że dziś będzie równie udanie jak ostatnim razem. Może jakieś złotko. No nie wiem, fajnie by było. <laughs> Na razie taki guziczek wpada. No słuchajcie, nie wiem, czy jestem jakimś pieprzonym szczęściarzem, <laughs> czy mam po prostu nosa do tych poszukiwań. No ogólnie pole się trafiło super, nie? Tutaj jest sygnał na sygnale, sygnał na sygnale. Sporo guzików. Teraz pada moneta. Nie wiem, przypuszczam, że będzie dobrze. Chociaż nie jestem jeszcze pewien, ale czuję, że to będzie pięciogroszówka. Dobrze mówię, czy nie? Chyba że się mylę. Coś widnieje. Splunę delikatnie. <laughs> No a jak? <laughs> Identyczna, powiem wam, sytuacja jak ostatnio, nie? Drugi albo trzeci sygnał i wpada srebro. Co prawda nie na wierzchu, ale no bardzo płytko. Wpada 5 groszy. Królestwo Polskie. No i pięknie. 1800. Który tam jest? Szóstka na końcu, ale nie widzę przedostatniej cyfry.
No i super. <laughs> Nie chcę się zbytnio drzeć, bo wydaje mi się, że chyba pielgrzymka tu zawitała. I stoją tutaj naprzeciwko tego pola. <laughs> I będą ruszać pewnie dalej. Jakąś chyba mieli przerwę, nocleg. I tutaj chyba od tego momentu będą startować dalej, także po cichutku, na paluszkach. <laughs> Kolejna monetka. Fening. Cesarstwo Niemieckie, a przede mną słup wysokiego napięcia. No i niestety te rajki znowu będą pomieszane, kurczę. Już widzę, że ta rajeczka się kończy tutaj w połowie. Jest jakoś inaczej posiane, także znowu będzie męka. Ale nic, musimy to poletko sprawdzić dokładnie, bo nie ukrywam, czuję tu potencjał. <laughs> Nie wiem jeszcze co to, ale tylko butem odgarnąłem ziemię. Kopiejki czy nie kopiejki? Uuu, chyba nie. Co to będzie? Chyba 3 groszówka, wydaje mi się. Mocno wytarta na przód. Golutki. No ale chyba 3 grosze. No i fajno. Kolejny moniak zaliczony. No przed chwilką taka mała podkówka wpada do buta, do obcasa. I gdzieś tu mamy kolejny sygnał, spróbujemy go namierzyć. O! Mocno bije. Nic nie widać na wierzchu. Plomba chyba. No powiem wam, sporo plomb. A tam, gdzie sporo plomb, no to odpowiedzcie sobie sami. No takie mam doświadczenie, że tam, gdzie było sporo plomb, tam było również sporo monetek i tak dalej. No powiem wam, szósta, siódma. No ostatnio z 6 wykopałem, tak? Dzisiaj dopiero pierwsza. Z piąteczką. No nic, sprawdzamy te poletko. Ale dzisiaj niestety żar z nieba. Wczoraj już zapowiadali lampę. <laughs> Także już czuję, że się robi ciepło, a to jest dopiero chyba 8 godzina.
Pielgrzymka idzie. <laughs> A Iwan sobie siedzi w kukurydzy. Co kto lubi. Poczekajcie, bo coś tu widziałem. O, tu jest. Na wierzchu. Chyba boratynka. Tak, boratyneczka wpada. Koronna. Ale im tam wesoło. <laughs> Pogodę mają fajną. Przedwczoraj widziałem, że szła. Nie wiem, czy to ta sama. Wczoraj ich minęłem. Gdzieś w połowie drogi, a dzisiaj są już tu. 50 km ode mnie. Takie tereny. Zobaczcie, jaki kwiatuszek rośnie. <laughs> Coś takiego wyskoczyło. Jakieś pokrętło było, nie wiadomo. Ozdóbka. Ale się już robi ciepło. Czuję po plecach. <laughs> Wpada wielki. Koninka. Mam już kilka takich plakietek. Tak patrzę, chyba nie uderzyłem. No jest pogięta. No świeżego śladu raczej nie ma. Także uff. Fajna sprawa, kurczę, ale zobaczcie, jakie to jest wielkie. No kiedyś to chyba dwukrotnie trafiłem. No na tym terenie na pewno trafiłem w tamtym roku. Z tym, że była połamana. Super wancior. Rymoniak. Dwie monetki z trzeciej Rzeszy wpadły. Jedyneczka i 5 feningów i 2 grosze z PRL, ale teraz pada dwukopiejkówka. <laughs> 1906 rok. Fajny stan. Obok wydaje mi się jeszcze jest sygnał. Sporo śmieci, kurczę, ale większość to takie blaszki miedziane. Jakieś druty miedziane. Polmosa, kurczę. Nie pamiętam, żeby trafił. Chyba msza się skończyła i pielgrzymka rusza. Idę im pomachać. <laughs> Nie no, się lepiej schowam, bo powiedzą jakiś czubek. <laughs> A, żar się leje. <laughs> Już cały mokry jestem. Zazwyczaj byłem cały mokry przez kukurydzę. A teraz przez słoneczko jakiś czas temu trochę cieplej się zrobiło, bo wpadła pięciofeningówka z Weimar 1900. Fajny rocznik, 36. Zazwyczaj wpada 24. A, no a teraz wykopana świeża monetka i jest co? No kopiejka kolejna. 1908 rok. Fajny stan. Fajny stan.
Kurde, podziwiam ich, nie? Mają zdrowie w taki upał, nie? <laughs> No dzisiaj blisko 30 stopni. Coś w grudce, ale ja już ledwo dyszę. Boratynka przed chwilą wpadła i chyba też będzie boratynka. Z tego, co widzę. Tak, boratyneczka. Co my tam mamy? Litewska. Fenol wpadł i 10 groszy z PRL-u. No i sądziłem, że kolejny fenol, ale wpada co? Wpada Rosja. Jedna druga kopiejki. 1883 rok. A, troszkę zarośnięta. No, leży na wierzchu guziczek. No i teraz chwila prawdy, czy coś ciekawego, czy golutki, bo ogólnie wykopałem już dwa dzisiaj guziki golutkie. Uuu, <laughs> coś jest. Ale cudo. Ale cudo. Ale piękny. Grubas taki. Ciężki jest naprawdę. Jak z ołowiu. Ale nie mam pojęcia, czy to jest Rosja, czy Królestwo Polskie, no nie mam pojęcia, kurczę. Piękny jest guziczek. Piękny. <laughs> Na wierzchu. No, cudeńko. Jest fancior piękny. Jest dobrze, słuchajcie. Jest dobrze, aż mi moneciarka wypadła. Kurde, wysypały mi się monety. <laughs> Sreberko. Jedna druga silver grosza. Ale piękna. 1848 rok. Piękna patynka, taka złotawa. Super moniak. No kilka moniaków wpadło. 10 feningów na pewno wpadły. Chyba dwie boratynki. Feningówka chyba kolejna wpadła. Także są monetki. Są monetki. W końcu moniak, bo kurczę, powiem wam, dwie rajki i nic. Chociaż takie rajki króciutkie tu są, także jest krągłość. Jest moneta.
A, słaby stan, kurczę. Co to? Destrukt mocny. Niestety nic nie widać. A, jakiś tam zarys, ale wątpię, że to domyjemy. Także tyle. <laughs> No ale fajno. I są sygnały, kurczę, ale no jest niestety mniej. Wydaje mi się, że ten ostatni wypad musiałem wpaść tam na jakąś drogę. Ta droga to musiała przechodzić przez te pole, bo naprawdę tam było masę sygnałów. A teraz ich coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. No ale jeszcze kawał pola przede mną. I znowu coś na wierzchu. No srebro to to nie jest. No, ale jest lepiej niż przypuszczałem, bo sądziłem, że to fening. A tu mamy jedną drugą kopiejki. Kolejna jedna druga kopiejki, 1913 rok. Ale tu jest, kurczę, zobaczcie. Cudnie. Piasek jak na plaży. Następnym razem leżak, a drink z parasolką. <laughs> O, ledwo żyję. Kończymy powoli. Dwie rajki jeszcze zostały, tak? No, ponad dwie. Guziczek. O pierdziele, patrzcie. <laughs> Kolejny piękny guzior, jakiś górniczy. Niesamowite. I powiem wam, że ominąłbym go z tej racji, że tą rajką, nie, przepraszam, tą rajką przychodziłem, ale widzicie, zwężyła się jakieś 10 metrów temu. No i słuchajcie, wlazłem w tą rajkę 10 metrów w tamtą stronę, ale mówię, a wrócę tą rajką do końca, jeszcze zobaczymy. No i jest, ale piękny guziorek. Bez łóżka co prawda, ale no cudo. Jest coś pięknego, słuchajcie. Z jednej strony morda się cieszy, ale z drugiej, no niestety, zobaczcie. Zagięta moneta na pół. Co to za postać? Nie mogę skojarzyć. Jakiś krajcar? Może jakiś Leopold? No sreberko niestety. <laughs>